Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was zestaw Lego Ninjago Smok Wodny. Zapraszam do oglądania. Zestaw ten składa się z 737 elementów, a w środku pudełka możemy znaleźć takie rzeczy. Torby z klockami i jest ich... Tutaj są wszystkie torby. I do tego dochodzi instrukcja, całkiem spora, wraz z naklejkami. Tak prezentuje się właśnie złożony zestaw, a omówienie go podzielę sobie na kilka części i zaczniemy od tego małego skrawku terenu oraz od tej łódki. Z funkcji zabawy ma ona otwieraną kabinę, gdzie możemy umieścić na przykład ludzika, na przykład Zejna. Tu są jakieś płetwy po bokach, a to jest taka śruba, powiedzmy śruba. Tu może jakieś działka, coś. A na tym skrawku terenu znajduje się amulet, jakieś schodki, no i ten amulet znajduje się na takim podejście. Jakieś tutaj dwie muszelki, bardzo ładne. To jakiś taki prąd morski, nie wiem. Trójzęby. I to się wszystko znajduje na takiej, powiedzmy, skale, jest zbudowane w skałę. I tutaj mamy taki, dostajemy taki malutki skrawek terenu i on się tak prezentuje właśnie. W zestawie dostajemy takie oto figurki. Energy Nia, Książę Kalmar, jakichś dwóch strażników oraz takiego wodnego Zejna. Zacznijmy od minifigurki Ni. Prezentuje się ona właśnie tak. Tutaj ma takie, powiedzmy, macki, 4. Teraz sobie tutaj możemy po kliknięciu, to się powinno wystrzelić. Jedno wystrzeliło, jedno nie. I ona jest na takim właśnie fajnym, to sobie możemy odczepić, na takim fajnym odlewie takiej wody, takiej fali wody. I to jest bardzo ładnie zrobione. Fajny bardzo odlew. A tak prezentuje się to też po wsadzeniu tej Nii. I wygląda ta figurka genialnie. Tu ma taką maskę, włosy związane. A tosik też jest bardzo ładny. Z taką falą. Z tyłu. No jak mamy to założone, to jest taki zwykły.
Teraz książę Kalmar. Prezentuje się on właśnie tak. Ma on trójząb z takim jeszcze dodatkowym kolcem z tyłu. Bardzo ładny. A sama minifigurka ma genialny odlew głowy oraz macki jako nogi. Tutaj sobie możemy wszystko odczepić. Tu ma takie na ramiona, bardzo ładne. A sama figurka jest po prostu przepiękna. Z tyłu ma taki bardzo ładny odlew. Jest po prostu przepiękna. Strażnicy. Oni są tacy sami praktycznie. Tutaj mają takie naramiona. Powiedzmy ochraniacze. Torsiki też są bardzo ładne. Mają one dwie różne bronie. Ten ma taki coś ala sierp, ala miecz. Ten ma taki kolec, coś. Mają oni płetwy, bodajże w kolorze turkusowym. A tak prezentują się oni cali. Ostatnia minifigurka, czyli Zane. Prezentuje się on tak. Tą maskę z głowy możemy mu zdjąć. A ta butla wraz z tym i z tym elementem jest przymocowana do tego pasa i jest to jeden element zrobiony z takiego giętkiego materiału. Mam tu taki pistolet z harpunem, do tego miecz oraz czarne płetwy.
5 minutes later.
Przyszła pora na gwóźdź programu, czyli smoka. Jest on aż tak duży, że ledwo mieści mi się w kadrze. Ale przechodząc do samego smoka. Jest on przepiękny i jest on duży, bo ma on 61 cm długości z ogonem. Na wysokość jest to 14 cm. Z funkcji zabawy jest ich tu bardzo dużo. Są to ruchome skrzydła, którym jak tutaj sobie taki przycisk ukryty naklikniemy, to one się tak będą ruszać jak u takiego motylka. Głowa jest, tutaj możemy sobie otwierać, <laughs> zamykać. Tutaj przód, tył możemy zrobić. Cała szyja Ma tutaj taki mechanizm, i dzięki któremu możemy ją zginać we wszystkie możliwe strony. Tu ma takie pseudopłetwy. Nogi też tutaj się zginają. Ja może tak zrobię. Można sobie tym poruszać palcami. Tu jest taki grubszy, tu się tak zwęża. I tu jest miejsce na nogi, które się możemy tak sobie poobracać tymi nogami. A tu ma ogon. Ogon jest zbudowany przepięknie. Ma on takie zamontowane tej płetwy, które mają imitować może faktycznie płetwy, albo takie łuski odstające, jakieś kolce może, nie wiem. Zakończenie ogona jest zrobione takimi przeźroczystymi klockami imitującymi wodę. A skrzydła są zrobione z materiału. To jest normalny materiał, nie jest to żaden plastik, jak w niektórych zestawach było. Jest to materiał. Nogi tylnie tak samo. Tu mi jedynie brakuje jakiegoś takiej korbki, że można było swobodnie kręcić tym ogonem, bo się ciężko nim rusza. Tu ma takie trzymadełko, nie widać. Tu ma takie trzymadełko, żebyśmy mogli, żeby ludzik mógł się trzymać smoka. No. Tak się prezentuje właśnie złożony smok w pełni. Głową można ruszyć, skrzydłami i cały ogon się praktycznie rusza. I to na tyle. Zestaw jest świetny, bardzo mi się podoba i wyczekujcie nowych odcinków. Nie zapomnijcie także o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz zostawienia lajka pod filmem.